The Gospel of John, chapter number eight and verse number thirty-one.
Ewangelia Jana, rozdział ósmy i werset trzydziesty pierwszy.
John chapter eight and verse thirty-one.
Ewangelia Jana osiem, werset trzydziesty pierwszy. To jest najbardziej rozgrzana dyskusja.
This is the most heated discussion, discussion, direct confrontation in all of Scripture between the Son of God and man.
Bezpośrednia konfrontacja w całym piśmie między Synem Bożym a człowiekiem. W Jana rozdziale ósmym i wersecie trzydziestym pierwszym człowiek prezentuje swoją sprawę, a Pan Jezus Chrystus swoją.
In John chapter number eight and verse number thirty-one, man presents his case and the Lord Jesus Christ counters. The Scripture said, Then said Jesus to those Jews which believed on him, If ye continue in my word, then are you my disciples indeed.
Mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi.
Ye shall know the truth, and the truth shall make you free. They answered him, We are Abraham's seed, and were never in bondage to any man.
Odpowiedzieli mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy u nikogo w niewoli.
How sayest thou, ye shall be made free?
Jak możesz mówić, wyswobodzeni będziecie? Jezus odpowiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu.
Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. And the servant abideth not in the house forever, but the Son abideth ever.
A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze.
If the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed.
Jeśli więc syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie.
I know that ye are Abraham's seed, but ye seek to kill me, because my word hath no place in you.
Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, lecz chcecie mnie zabić, bo słowo moje nie ma dla was przystępu.
I speak that which I have seen with my Father, and you do that which ye have seen with your father.
Mówię to, co widziałem u Ojca, a wy także czynicie, co słyszeliście u Ojca waszego.
They answered and said to him, Abraham is our father.
Odpowiadając, rzekli mu: Ojcem naszym jest Abraham.
Jesus saith unto them, If ye were Abraham's children, you would do the works of Abraham.
Jezus im rzecze: jeżeli jesteście dziećmi Abrahama, spełniajcie uczynki Abrahama, lecz teraz chcecie mnie zabić, człowieka, który wam mówił prawdę, którą usłyszałem od Boga.
But now you seek to kill me, a man that hath told you the truth, which I have heard of God. This did not Abraham.
Abraham tego nie czynił.
Ye do the deeds of your father.
Wy spełniacie uczynki swojego ojca.
Then said they to him, We be not born of fornication.
Na to rzekli: my nie jesteśmy zrodzeni z nierządu.
We have one Father, even God.
Mamy jednego ojca, Boga.
You can't see the hatred, the attack dripping from their mouths on that.
Możecie zobaczyć w tym nienawiść i atak, który wychodzi z ich ust.
You can't see it anywhere.
Nie zobaczycie tego nigdzie indziej.
They just accused him of illegitimacy.
Oni właśnie oskarżyli go o bycie zrodzonym z nierządu. Werset czterdziesty drugi.
Verse forty-two, Jesus said to them, If God were your father, ye would love me, for I proceeded not, for I proceeded forth and came from God.
Rzekł im Jezus: gdyby Bóg był waszym ojcem, miłowalibyście mnie, ja bowiem wyszedłem od Boga i oto jestem.
Neither came I of myself, but he sent me.
Albowiem nie sam od siebie przyszedłem, lecz On mnie posłał.
Why do ye not understand my speech?
Dlaczego mowy mojej nie pojmujecie?
Even because ye cannot hear my word.
Dlatego, że nie potraficie słuchać słowa mojego. Ojcem waszym jest diabeł
Ye are of your father, the devil, and the lust of your father ye will do.
i chcecie postępować według pożądliwości ojca waszego. On był mężobójcą od początku i wprawdzie nie wytrwał,
He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him.
bo w nim nie ma prawdy.
When he speaketh a lie, he speaketh of his own.
Gdy mówi kłamstwo, mówi od siebie.
Notice carefully, for he is a liar and the father of it.
Zauważcie uważnie, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa.
And because I tell you the truth, you believe me not.
Ponieważ ja mówię prawdę, nie wierzycie mi.
And because I tell you the truth, ye believe me not.
Ponieważ ja mówię prawdę, nie wierzycie mi.
Verse forty-eight.
Werset czterdzieści osiem.
Then answered the Jews and said to him, Say we not well, thou art a Samaritan and hast a devil.
Odpowiadając, Żydzi rzekli do niego, czyż nie mówimy słusznie, że jesteś Samarytaninem i masz demona?
Verse fifty-two.
Werset pięćdziesiąt dwa.
There, then said the Jews to him, Now we know that thou hast a devil.
Rzekli mu Żydzi, teraz wiemy, że masz demona.
They called him a Samaritan, which was a despised, hated race, half-breed Jews, and they called him a man energized by the devil.
Nazwali go Samarytaninem, co było znienawidzoną, wzgardzoną rasą, pół Żydów. I nazwali go człowiekiem pod mocą diabła.
This is as strong a confrontation as you'll ever see between the Lord Jesus Christ and a fallen, reprobate sinner.
To jest tak silna konfrontacja, jaką tylko możecie zobaczyć. Między Panem Jezusem Chrystusem a upadłym, potępionym grzesznikiem.
They said they knew the truth and didn't know it.
Mówili, że znają prawdę, a jej nie znali.
They said they followed God and didn't know him.
Powiedzieli, że podążali za Bogiem, a nie znali Jego.
They said that Jesus Christ was of the devil, and they said they didn't have any idea who his father was.
Powiedzieli, że Jezus Chrystus był z diabła. I powiedzieli, że nie wiedzieli, kim jest Jego Ojciec.
If that's not hatred, and that's not animosity, and that's not a confrontation, I don't know what is.
Jeżeli to nie jest nienawiść, jeżeli to nie jest wrogość, jeżeli to nie jest konfrontacja, to nie wiem, co jest.
I want to talk to you this morning on the subject of verse number forty-four.
Będę mówił na temat wersetu czterdziestego czwartego. On jest kłamcą
He is a liar and the father of it.
i ojcem kłamstwa.
He says before that, ye shall know the truth, and the truth shall make you free.
Przedtem powiedział, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
In plainer words, the, the, the lesson is very simple.
Mówiąc prosto,
A lie will put you in bondage, and the truth will set you free.
kłamstwo wprowadzi was w niewolę, a prawda was wyswobodzi.
You can never, and hear me well, you will never find freedom believing a lie.
Nie możecie nigdy, i słuchajcie mnie dobrze, nigdy nie odnajdziecie wolności, wierząc w kłamstwo.
There is no freedom in it.
Nie ma w tym wolności, żadna wolność od niego nie pochodzi.
There is no freedom to be found in it. It will never lead you to freedom.
Nigdy nie poprowadzi was do wolności, zawsze będzie prowadzić was w niewolę i śmierć, jak ślepy prowadzący ślepca, którzy obaj wpadają w dół.
It will always lead you to bondage and death. As the blind lead the blind, so they shall both fall in the ditch. There's only one thing on the face of God's earth that can set you free, and that's the Word of God.
Jest tylko jedna rzecz na obliczu Bożej ziemi, która może cię wyzwolić. I jest to Słowo Boga.
An old preacher said a hundred years ago that of all the books ever written, of all the plays ever played, of all the theater productions ever given, of all the poetry ever written, of everything that ever man has ever said upon the face of the earth, there is no worth to be found in any of it, truth and freedom, unless it refers to the Word of God.
Stary kaznodzieja powiedział sto lat temu, że przed spisaniem jakiejkolwiek księgi, przed wszystkimi miejscami, które kiedykolwiek odwiedzono, przed każdą jakąkolwiek produkcją, przed całą kiedykolwiek spisaną poezją, przed wszystkim, co człowiek kiedykolwiek powiedział na obliczu ziemi, nie znajdzie się w nich żadnej wartości, prawdy i wolności, jeżeli nie odnoszą się do Słowa Boga.
There is only one book on this earth that can set you free.
Jest tylko jedna księga na tej ziemi, która może cię wyzwolić.
There is only one book on planet Earth that is the absolute truth, and that's the Word of God.
Jest tylko jedna księga na planecie ziemskiej, która jest absolutną prawdą. Jest to Słowo Boga.
All the rest of them, all the sayings of Buddha, all the Koran, all of the Shastras and the Vedas, and the, and the Bhagavad Gitas, and all the rest of that garbage is nothing but lies written by liars in darkness, leading men to hell.
Wszystkie inne z nich, wszystkie mowy Buddy, wszystkie Korany, wszystkie Weda i Bhagavad Gita, wszystkie inne z tych śmieci, są to nic jak kłamstwa napisane przez kłamców w ciemności, prowadząc ludzi do piekła.
Say, I don't believe that.
Mówisz, wierzę im, to dlatego, że nie znasz prawdy.
That's because you don't know the truth. If you know the truth, the truth shall set you free.
Jeżeli poznasz prawdę, prawda cię wyswobodzi.
You have therefore to believe the truth or believe the liar.
Musisz zatem wierzyć prawdzie albo wierzyć kłamcy.
And Satan is the father of lies.
A szatan jest ojcem kłamstw. Gdzieś w wieczności, w sercu cheruba nakrywającego, Narodziło się kłamstwo.
Somewhere in eternity, in the heart of the anointed cherub that The lie was born. Its birth, its beginnings, starts with Satan.
Jego zrodzenie, jego początek rozpoczęło się z szatanem. I tam, w opozycji wobec prawdy, kłamstwo zostało poczęte i wypowiedziane wraz z rezultatami, które zostały przez to wytworzone.
And there, in opposition to the truth, the lie was given birth and spoken, and the inevitable result was produced by it.
Kłamstwo sprowadza śmierć.
Lying brings death. Truth sets you free.
Prawda cię wyswobodzi.
By the grace of God, I'll preach the truth to you this morning.
Przez łaskę Boga głoszę wam prawdę tego poranka.
By the grace of God, I'll give you the truth of the Word of God.
Przez łaskę Boga podaję wam prawdę Słowa Bożego.
But it is up to you to accept the truth or reject the truth.
Ale to zależy od was, by przyjąć prawdę lub prawdę odrzucić.
That, my friend, is the crux of the matter.
To, przyjaciele, jest kwestia sprawy.
That's the cross with God.
To jest skrzyżowanie z Bogiem.
It is at the point where God sheds light upon you and gives the truth, and you say, enough.
To jest punkt, w którym Bóg ukazuje ci światło i podaje prawdę, a ty mówisz dość.
I don't any more.
Nie chcę już więcej.
I can't take any more.
Nie mogę znieść więcej.
This is what happened in John chapter number eight.
To jest to, co jest w Jana, rozdziale ósmym.
He lied to Adam and Eve.
On skłamał Adamowi i Ewie.
In Genesis chapter number three and verse five, we read this.
W Rodzaju, rozdziale trzecim, wersecie piątym czytamy to.
For God doth know that in the day ye eat thereof, your eyes shall be opened, ye shall be as gods, knowing good and evil.
Lecz Bóg wie, że gdy tylko zjecie z niego, otworzą się wam oczy i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło. Półprawda.
Half-truth. Sure their eyes were opened.
Ich oczy zostały otworzone.
Sure they knew good from evil.
Jasno znali dobro od zła.
What good did it do them?
Co dobrego im to sprawiło? Co im to przyniosło?
What did it prosper them? What did they gain from it?
Co z tego zyskali?
They lost their love of God.
Stracili ich miłość Bożą.
They lost their fellowship with the Lord.
Stracili ich wspólnotę z Panem.
They lost their communion with the Holy God.
Stracili ich wspólnotę ze świętym Bogiem.
And in its place, they were given a guilt.
I w tego miejsce otrzymali winę. W jego miejsce zeszła na nich okropna ciemność.
In its place, a horrible dark shroud came upon them. In its place, a separating wall between them and God.
W tego miejsce oddzielający mur powstał między nimi a Bogiem.
And in its place, they had believed the lie.
I w tego miejsce uwierzyli kłamstwu.
The lie of Satan was, you shall be as gods.
Kłamstwem szatana było: będziecie jak Bóg.
There are those marching by the tune by the thousands, yea, millions today, who are marching with the same lie.
Są dziś ci, którzy maszerują dziś w milionach, którzy kroczą tym samym kłamstwem.
Ye shall be God.
Będziecie jak Bóg.
Ye shall be as God.
Będziecie jak Bóg.
No, you won't.
Nie, nie będziecie.
You will die in your sins and spend eternity in hell and probably wind up quarreling, seething as a maggot in the pits of the damned.
Umrzecie w waszych grzechach i spędzicie wieczność w piekle i skończycie pełzając jak czerw na dnie potępienia. To jest prawda.
That is the truth. The lie is that you have somewhere in you the least divinity, the spark of divinity, however small it might be.
Kłamstwem jest, że macie w sobie coś, najmniejszą boskość lub iskrę boskości, jakkolwiek byłaby mała.
And all it takes is the right touch, culture, encouragement, attitude, circumstances, whatever, to bring that out of you.
I wszystko, czego potrzeba, to odpowiednia kultura, zachęcenie, postawa, okoliczności, cokolwiek, by wydobyć to z siebie. Mój przyjacielu, wszystko, co jest w tobie, niech jasno ci powiem.
My friend, all that's inside of you, let me tell you clearly, from the top of your head to the bottom of your feet, the only thing in you is corruption.
Od czubka twojej głowy do końca twoich stóp. Jedyną rzeczą w tobie jest skażenie.
You're lost without God, without hope, and you're headed for hell.
Jesteś zgubiony bez Boga, bez nadziei i zmierzasz do piekła.
You'll never be God.
Nigdy nie będziesz Bogiem.
You'll never be like God.
Nigdy nie będziesz jak Bóg.
You'll always be a fallen
Zawsze będziesz upadły w ludzkości.
Unless by the grace of God, the Lord Jesus Christ takes you as his own, writes your name on the Lamb's Book of Life, then you can be like the Son of God.
Jeżeli nie przez łaskę Bożą Pan Jezus Chrystus nie przyjmie cię jako jednego ze swoich, sprawiedliwy, którego imię jest w Księdze Życia, wtedy możesz być jak Syn Boży.
He'll make you his own.
On uczyni cię swoim własnym. Co za cudowna prawda.
What a marvelous truth. The devil lied to Cain.
Diabeł skłamał Kainowi. W Rodzaju rozdziale czwartym, wersecie dziewiątym jest stwierdzone.
In Genesis chapter number four and verse nine, he said, the Lord said to Cain, where is Abel thy brother?
Wtedy rzekł Pan do Kaina: gdzie jest brat twój Abel?
And he said, I know not.
A on odpowiedział: nie wiem. Czy jestem stróżem brata mego?
Am I my brother's keeper? He believed the lie.
On uwierzył kłamstwu.
Satan had lied to him, and Cain believed it.
Szatan go okłamał. A Kain temu uwierzył.
What did he lie to him about, preacher?
W czym go okłamał kaznodziejo?
He told him he could sin and get away with it.
Powiedział mu, że może zgrzeszyć i z tym ujść cało.
He could murder, maim, and get by with it.
Może zamordować człowieka i z tym ujść.
He could live in this world and do as he pleased.
Mógł żyć na tym świecie tak, jak mu się podobało.
And that's exactly what Cain did.
I to jest dokładnie to, co Kain zrobił.
And Cain is in hell right now.
I Kain jest teraz w piekle.
Would to God that he could get out of hell.
Zrobiłby wszystko, żeby wyjść z piekła.
He would preach to get out of hell.
Głosiłby, żeby wyjść z piekła.
He would weep to get out of hell.
Płakałby, żeby wyjść z piekła.
He would pay to get out of hell.
Płaciłby, żeby wyjść z piekła.
But Cain is in hell forever because he believed the lie that people are believing by the millions, that they can have a good old time and on their deathbed get right with God.
Ale Kain jest w piekle wiecznie, ponieważ uwierzył kłamstwu, w które ludzie wierzą milionami, że mogą mieć dobry stary czas, a na ich łożu śmierci pojednają się z Bogiem.
Third lie was to Micah in Judges chapter seventeen and verse number five.
Trzecie kłamstwo było do Micheasza w Sędziów, rozdziale siedemnastym i wersecie piątym.
And that's this.
I jest to tym.
The man Micah had an house of gods and made an ephod and teraphim and consecrated one of his sons who became his priest.
Mąż Micheasz miał dom Boży. Kazał też sporządzić efod kapłański i bożki domowe i powołał jednego ze swoich synów, aby był jego kapłanem.
And in verse ten, Micah said unto him, dwell with me, and be unto me a father and a priest.
W wersecie dziesiątym i rzekł do niego Micheasz: zamieszkaj u mnie i bądź mi ojcem i kapłanem. Dam ci za to dziesięć srebrników rocznie,
And I will give thee ten shekels of silver by the year, and a suit of our apparel, and thy victuals.
odzienie i żywność. I przymusił Lewitę.
So the Levite went in.
Zgodził się tedy Lewita pozostać u tego męża. Jakie było jego kłamstwo?
What was his lie? He believed the lie of religion.
Uwierzył w kłamstwo religii.
Micah was caught in the grasp of religion.
Micheasz był złapany w uścisk religii.
You say, preacher, all religions are alike.
Mówisz, kaznodziejo, wszystkie religie są takie same.
They are in a sense.
Są o winie.
All religions supply the human need of guilt.
Wszystkie religie zaspokajają ludzką potrzebę winy.
Every man born on this earth has a conscience, believe it or not.
Każdy człowiek zrodzony na tej ziemi ma sumienie, wierzcie lub nie.
And some of them will die with a conscience.
I niektórzy z nich umrą z sumieniem wyżartym przez winę, która będzie pożerać ich duszę przez wszystkie dni ich życia.
Guilt will eat their soul all the days of their life.
I jak apostoł Paweł powiedział, będą w smutku, ale będą w smutku bez nadziei.
And the Apostle Paul said they will sorrow, but they will sorrow as others that have no hope. And he said that they will have sorrow of this world, and they'll cry in their beer, and they'll run to the altar and have a good cry occasionally.
I mówi, że będą mieli smutek tego świata i będą szli do ich alkoholu, a potem pójdą na ołtarz z dobrym okazjonalnym płaczem. Będą pełni winy.
They'll be full of guilt. And they'll create for them psychologists and philosophers that'll try to do away with that guilt.
I będą tworzyć dla siebie psychologów i filozofów, aby uciec od tej winy.
But try as they will, guilt won't let them.
Ale starając się jak mogą, wina ich ogarnie.
So religion serves its purpose in helping people deal with guilt.
Więc religia służy swojemu celowi, pomagając ludziom poradzić sobie z winą.
The second thing that uh, religion serves is comfort.
Drugiej rzeczy, której służy religia, jest komfort, pocieszenie.
There must be a place where men go to to find comfort from the earth.
Musi być miejsce dla człowieka, do którego może pójść, by znaleźć pocieszenie z ziemi.
The problems of life, they are many.
Problemy życia, których jest wiele.
You bury loved ones and you suffer and you're sick, and religion supplies that need.
Grzebiesz ukochanych, cierpisz i jesteś chory. I religia zapewnia tę potrzebę.
And the third need that religion supplies is communion.
I trzecią potrzebą, która zapewnia religia, jest wspólnota.
to have fellowship with someone greater than you.
By mieć wspólnotę z czymś większym niż ty.
Religion supplies all of these things for men to go off into a place that they create to worship, whether it be a church or whether it be a lodge, or whether it be a, a company or whether it be a, a civic organization.
Religia zapewnia wszystkie z tych rzeczy. Dla ludzi, by szli do miejsc, które tworzą dla uwielbienia. Czy będzie to kościół, czy będzie to loża, czy będzie to firma, czy cywilna organizacja.
Religion serves those purposes.
Religia służy tym celom.
Let me tell you something in here this morning.
Niech powiem wam coś tego poranka.
I'm not here to offer you religion.
Nie jestem tutaj, by zaoferować wam religię.
I'm not here to tell you about which religion's better than the other.
Nie jestem tutaj, by powiedzieć wam, która religia jest lepsza od innej.
They're all just as good.
Wszystkie są tak samo dobre.
Take your pick.
Wybierzcie swoją. Wybierajcie do woli.
Take your pick freely. Any religion is good as the other if it's just religion.
Każda religia jest tak dobra jak inna. To tylko religia.
If you want to make it to heaven, if you want to get through the gates of glory, if you want your soul saved, if you want your sin eradicated and done away with and peace in your heart, there's only one that can give you that.
Ale jeżeli chcesz pójść do nieba, jeżeli chcesz przejść przez bramy chwały, jeżeli chcesz, by twoja dusza była zbawiona, jeżeli chcesz, by twój grzech został zniszczony i skończony, i chcesz mieć pokój w swoim sercu, jest tylko jeden, który może ci to dać.
And there's only one way for that.
I jest dlatego tylko jedna droga.
That's by the way of the cross and the blood of Jesus Christ, God's Son.
To jest droga krzyża i krwi Jezusa Chrystusa, Bożego Syna. Nie ma żadnej innej drogi
There is no other way except the way of religion.
w drodze religii.
And I emphasize to you again, one religion is good as another.
Ale ja podkreślam wam ponownie, że każda religia jest tak dobra jak inna. Wybierzcie jaką chcecie.
Take your pick.
Jeden bilet do piekła jest tak dobry jak inny bilet do piekła.
One ticket to hell is just as good as another ticket to hell. And that's all religion can ever produce for you.
I to jest wszystko, co religia może kiedykolwiek dla ciebie wytworzyć. Zobaczcie, co zrobił Micheasz.
Notice what Micah did.
W rozdziale siedemnastym, wersecie dziesiątym.
In chapter number seventeen and verse number ten, Micah said to him, dwell with me and be unto me a father and a priest, and I will give thee ten shekels of silver by the year, so forth and so on.
I rzekł do niego Micheasz: zamieszkaj u mnie i bądź mi ojcem i kapłanem. Dam ci za to dziesięć srebrników rocznie, odzienie i żywność. Chciałby ten Lewita stał się dla niego ojcem.
He wanted this Levite to become a father to him.
To jest religijny sens, ponieważ on był prawdopodobnie starszy niż Lewita.
This is in a religious sense, because he probably was older than the Levite. But he wanted him to be a father, to call him that.
Ale chciał on, by był dla niego ojcem, by tak go nazywać. I Jezus Chrystus powiedział w Mateusza rozdziale dwudziestym trzecim i wersecie dziewiątym: nikogo na ziemi nie nazywajcie swoim ojcem, albowiem jeden jest ojciec wasz, który jest w niebie.
And Jesus Christ said in Matthew chapter twenty-three and verse nine, call no man your father upon the earth, for one is your Father, which is in heaven. This has nothing to do whatsoever with the parental relationship, the biological father.
To nie ma nic wspólnego z relacją rodzicielską, biologicznym rodzicielstwem.
You can call your biological father all you want to.
Możesz nazywać swojego biologicznego ojca ojcem jak tylko długo chcesz. To nie ma z tym nic wspólnego.
That has nothing to do with it.
Jest to dokładne odniesienie do systemu uwielbienia Baala, które nazywało ziemskiego człowieka ojcem.
It is a direct reference to the system of Baal worship that called an earthly man a father. Why call him a father, preacher?
Dlaczego nazywać go ojcem, kaznodziejo?
Because he calls you a son.
Ponieważ on nazywa cię synem.
And he lords over you.
I on panuje nad tobą.
He holds your soul in his hands.
On trzyma twoją duszę w jego rękach.
He stands between you and God.
On stoi między tobą a Bogiem. Bóg Wszechmocny nienawidzi takiego wystawienia, by nazywać kogoś ojcem.
God Almighty hates such a setup as that, to call one a father. There is no father over you in this earth.
Nie ma żadnego ojca nad tobą na tej ziemi. Nazywaj jego swoim ojcem.
Call him your father. Look into the heavens to the one that's seated between the cherubim and call him your father.
Patrz na niebiosa, na tego, który siedzi między cherubami. I by nazywać kogoś ojcem, mówi, obraża mnie to.
Said it's sickening to you.
Czytajcie swoje Biblię i módlcie się nad Mateusza, rozdziałem dwudziestym trzecim, wersetem dziewiątym.
Read your Bible and pray over Matthew chapter twenty-three and verse nine a while. Take it home and pray over it a while.
Weźcie to do domu i pomódlcie się nad tym.
And think hard of what I'm saying to you this morning.
I pomyślcie tego poranka mocno nad tym, co mówię. Religia?
Religion, religion will satisfy guilt, comfort, and communion.
Religia was zaspokoi, waszą winę, pocieszenie i wspólnotę. Ale religia nie może zbawić twojej duszy.
But religion cannot save your soul. He lied to Micah.
On okłamał Micheasza.
The devil lied to him.
Diabeł go okłamał.
The devil said, Micah, you can have just as good a religion As they have in Jerusalem.
Diabeł powiedział Micheaszu, możesz mieć tak samo dobrą religię, jaką mają w Jeruzalem.
Micah, you can have your own priesthood.
Micheaszu, możesz mieć swoje własne duchowieństwo.
No, you can't, Micah.
Nie, nie możesz, Micheaszu.
I'm sorry.
Przykro mi.
You can consecrate any priest you want to.
Możesz konsekrować jakiegokolwiek chcesz kapłana.
You can make them all priests, but they're still not priests.
Możesz zrobić kapłanów z nich wszystkich, ale oni wciąż nie są kapłanami.
The only legitimate priesthood in that day was in Jerusalem.
Twoje prawowierne kapłaństwo jest w Jerozolimie.
The only temple was the one in Jerusalem.
Jedyna świątynia to ta w Jerozolimie.
The only sacrifice was the one in Jerusalem.
Jedyna ofiara to ta w Jerozolimie.
The only God-ordained system of worship was in Jerusalem, at the temple.
Jedyny ustanowiony przez Boga system uwielbienia był w Jerozolimie, w świątyni.
And so therefore he created an abomination, aberration, and a shame and a disgrace.
Zatem stworzył on obrzydliwość i odchylenie, i wstyd i hańbę.
He believed a lie.
Uwierzył kłamstwo.
But the devil lied again in Ephesians chapter number two and verse two.
Ale diabeł okłamał znowu w Efezjan rozdziale drugim i wersecie drugim.
Turn there, please.
Odwróćcie tam proszę.
He lied again.
On skłamał ponownie. Powiedział największe ze wszystkich, gdy wypowiedział te kłamstwo.
Oh, he told the biggest of all when he told this lie. In Ephesians chapter number two and verse two,
W Efezjan rozdziale drugim i wersecie drugim. On skłamał ponownie.
he lied again.
Pismo mówi, w których niegdyś postępowaliście według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa.
The scripture says, wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. The devil lied to the world.
Diabeł skłamał światu.
Yes, he did.
Tak zrobił to.
He lied to Adam and Eve.
Skłamał Adamowi i Ewie.
He lied to Cain.
Okłamał Kaina. Okłamał Micheasza.
He lied to Micah.
Okłamał Adama i Ewę o byciu Bogiem.
He lied to Adam and Eve about being God. He lied to Cain about sin.
Okłamał Kaina o grzechu.
He lied to Micah about religion.
Okłamał Micheasza o religii. A teraz kłamie światu o prawdzie.
And now he's lied to the world about truth. He told the biggest lie that was ever told.
Powiedział największe kłamstwo, jakie może wypowiedzieć.
He lied.
On skłamał.
He lied.
Skłamał.
The Apostle Paul, preparing us for the end of the world, says that there's a lie so great that it will send the world to hell.
Apostoł Paweł, przygotowujący nas w słowie, mówiąc, że jest kłamstwo tak wielkie, że pośle świat do piekła.
What is that lie?
Czym jest to kłamstwo?
Do you never know God this morning, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, you know him through his Son, the Lord Jesus Christ.
Jeżeli nie znasz Boga tego poranka, Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba, jest poznany przez Jego Syna Jezusa Chrystusa. Jest tylko jedna droga, by Go znać.
There's only one way to know him, the Son of God that died for your sins.
Syn Boży, który zmarł za twoje grzechy. To jedyna droga, przez którą można Go znać.
That's the only way you can know him. You don't know him through a priest, you don't know him through a church, you don't know him through religion, you don't know him through science and philosophy.
Nie znasz Go przez kapłana, nie znasz Go przez Kościół, nie znasz Go przez religię, nie znasz Go przez naukę i filozofię.
You know him on your knees with a broken, contrite, pierced spirit.
Znasz Go na swoich kolanach, ze złamanym, uciśnionym duchem, który nie pogardza Bogiem.
Thou wilt not despise, O God. Here's the big lie.
Tu jest wielkie kłamstwo. Pismo mówi,
Scripture says that there's a spirit that worketh in the children of disobedience.
że jest duch, który działa w dzieciach nieposłuszeństwa.
The Apostle Paul warns in First Corinthians chapter two and verse twelve, listen carefully.
Apostoł Paweł ostrzega w pierwszym Koryntian rozdziale drugim, wersecie dwunastym. Słuchajcie uważnie. My zaś nie przyjęliśmy
Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us.
ducha świata, lecz ducha, który jest z Boga, żebyśmy wiedzieli, które rzeczy są nam od Boga darowane.
God, am I a raving lunatic?
Czy jestem w obłędzie?
Am I a madman?
Czy jestem szaleńcem?
Am I crazy?
Czy jestem szalony?
Or do I know?
Lub czy znam Ducha Bożego? Biblia mówi, że jest duch, który działa w dzieciach nieposłuszeństwa.
The Bible says that there is a spirit that worketh in the children of disobedience. You want to know why there's uniformity?
Chcecie wiedzieć, dlaczego jest jednolitość? Chcecie wiedzieć, dlaczego Kalifornia
You want to know why that California It's called the trendsetter.
Jest zwana Trendsetter.
It is.
Jest. Cokolwiek wypluwa piekło.
Whatever hell pukes up in San Francisco will eventually find its way to New York.
W San Francisco. Ostatecznie odnajdzie swoją drogę. Do Nowego Jorku. To przejdzie całą swoją drogę przez kraj.
It'll go all the way across the country, and it'll start in the west and go to the east.
I to rozpocznie się na zachodzie. I pójdzie na wschód. Dlaczego? Dlaczego tak jest?
Why is it that there is such a, a, such a desire among men to be accepted, to feel, to be part of
Że jest takie, takie pragnienie wśród ludzi, by przyjmować się wzajemnie, by myśleć tak jak inni, by być częścią grupy. Czy kiedykolwiek się zastanawialiście? Czy zastanawialiście się, czemu kiedy Kościół Południowych Baptystów robi cokolwiek, to wszyscy inni dołączają się do tej samej rzeczy?
Have you ever wondered why the Southern Baptist Church starts doing one thing, all the rest of them join into the same thing?
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego media informacyjne zaczynają karmić publikę?
Have you ever wondered why, when the news media begins to feed the papillons of the public, and the public grabs it and laps it up, that they begin to preach it and teach it to everybody else, and everybody just accepts it?
A publika bierze to i to pożera. Także zaczynają uczyć to i głosić to każdemu innemu. Po prostu akceptują to. I biorą to w siebie wszystko, jak tylko mogą tyle wziąć.
Give me, pour me in. Dump it on me. I want all I can get.
To jest generalna publika.
That's the general public. That's the general position.
To jest ogólna pozycja.
The general attitude in this country is, don't you criticize anybody's religion, you're a bigot.
Ogólną postawą w tym kraju. Nie krytykuj za religię nikogo, bigoto.
The general philosophy and attitude in this country is that if it feels good, do it.
Ogólną filozofią i postawą tego kraju. Że jeżeli w czymś czujesz się dobrze, rób to.
The general attitude and philosophy in this country is, I give God a little while, but not much more.
Ogólną postawą i filozofią tego kraju. Dam Bogu niewiele, ale nic więcej.
Just a little bit on Sunday morning, but don't ask for me to be there every Sunday.
Tylko trochę niedzielnego poranka i nawet nie proś mnie, by być tam każdej niedzieli. I lepiej miej nabożeństwo od ósmej, bo rzeka zaczyna płynąć od dziesiątej.
Better have an eight o'clock service because the lake starts moving about ten. And I gotta be there.
I ja tam będę. I ktoś powie, to jest dla mnie obraźliwe.
And somebody said, well, no, that's offensive to me. That's because you are the spirit of the world.
Jest tak dlatego, że jesteś z ducha tego świata.
They used to meet for two days, three days, four days, five days, six days, seven days.
Byli przez dwa dni, trzy dni, cztery dni, pięć dni, sześć dni, siedem dni.
A week, two weeks, three weeks, four weeks.
Tydzień, dwa, trzy.
And not stop, non-stop meetings, straight through.
Bez przerwy. Spotykają się bez przerwy.
And usually at the end of seven, eight, ten days of preaching, I heard one time an old country preacher somewhere down in Texas got up before the people and preached a solid week.
I zazwyczaj na końcu ostatnich ośmiu, dziesięciu dni głoszenia słyszałem jednego staromodnego kaznodzieję w Teksasie, który wstał przed ludźmi i głosił solidny tydzień. Każdą noc.
Every night on hell.
O piekle. Mówię wam, że około siódmej nocy mogliście poczuć płonące mury.
I'm telling you, by the seventh night, you could feel the walls burning. You could hear the cracking of hell.
Mogliście poczuć łamanie się piekła.
People would break out in a sweat when he started preaching.
Ludzie wybuchali potem, gdy zaczynał głosić.
They had it night after night after night after, but on that seventh night, the demons got uncomfortable too.
Mieli noc za nocą i za nocą. Ale siódmej nocy demony nie miały komfortu.
The powers of hell were shaken.
Moce piekła zostały wstrząśnięte.
And the guilty sinners got up out of their seat, and for the first time in all of their life, Baptists started getting saved.
Winni grzesznicy wstali ze swoich siedzeń. I po raz pierwszy raz w całym ich życiu baptyści zostawali zbawieni, metodyści zostawali zbawieni, diakoni i głosiciele i wykładowcy szkół niedzielnych zaczęli być zbawieni.
Methodists started getting saved. Deacons and preachers and Sunday school teachers started getting saved. Religious people that had believed the lies of the devil got saved.
Religijni ludzie, którzy wierzyli kłamstwu diabła, zostali zbawieni.
That's what we need now.
To jest to, czego potrzebujemy teraz.
Churches are full of lost people.
Kościoły są pełne zgubionych ludzi.
Yes.
Tak? Efezjan dwa dwa.
Ephesians chapter two, verse two, watch carefully the Spirit.
Bądźcie ostrożni duchów.
It says that according to the spirit of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience.
To mówi według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa. Czy zaskakuje was,
Is it, is it, does it surprise you that when anything becomes fashionable, it becomes fashionable with all?
że cokolwiek, co staje się modne, staje się modne u wszystkich?
Nobody is independent anymore.
Żadna grupa nie jest już dłużej niezależna. Żadne ciało nie myśli już dłużej dla samego siebie.
Nobody thinks for themselves anymore. You're scared to death to dress differently because somebody's gonna look at you.
Jesteście przerażeni na śmierć, by ubrać się inaczej, ponieważ ktoś będzie na was patrzył. I to coś mówi o tobie.
And they might say something about you. Put on some overalls tomorrow and wear them to work.
Ubierz na siebie inną tkaninę i zabierz to do pracy.
Put your red flannel shirt on.
Nałóż na to czerwoną koszulę.
Nałóż na siebie czapkę.
Put something, put a straw hat on. I just go look different for a change.
Wygląda inaczej dla zmiany. O, oni patrzą na mnie, kaznodziejo.
Well, they look at me, preacher.
To jest dokładnie to sedno, które staram się podkreślić.
That's the very point I'm trying to emphasize.
Nie chcesz stać się wyselekcjonowany.
You don't want to be singled out. You're scared to death.
Boisz się tego na śmierć.
You're afraid somebody's going to say something.
Boisz się, że ktoś coś o tym powie. Nie będę częścią grupy.
I won't be part of the group. Well, I won't be part of society.
Albo nie będę częścią społeczeństwa. Słuchaj, już nie jesteś, jeżeli jesteś zbawiony.
Listen, you're not now if you're saved.
Jest w tobie duch, który jest całkowicie diametralnie w opozycji do ducha tego świata.
There's a spirit in you that is absolutely diametrically opposed to the spirit of this world. If it's not burning and turning and pushing and driving, if it does not consume you day and night, that spirit's not in there.
Jeżeli to nie pali cię, nie porusza cię, popycha cię, prowadzi cię, jeżeli to nie pochłania cię dniem i nocą, to tego ducha tam nie ma.
I get around certain things and there's something flies up inside me.
Przechodzę obok pewnych rzeczy i coś zagrzewa się wokoło mnie.
And I don't ask call for it.
I nie proszę o to, coś uderza mnie jak tak.
I mean, it just hits me like that. I'm not this.
Nie jestem tym, to nie jest moje.
This is not mine. I'm different from this.
Jestem od tego inny.
It says in the book of First John five and verse nine, we know that we are of God, and the whole world lieth in wickedness.
Jest powiedziane w pierwszym liście Jana, rozdziale piątym, w wersecie dziewiętnastym. Wiemy, że jesteśmy z Boga, a cały świat tkwi w złym. Cały świat.
The whole world. John fifteen, verse eighteen.
Jana piętnaście, werset osiemnasty.
If the world hate you, you know that it hated me before it hated you.
Jeśli świat was nienawidzi, wiedzcie, że znienawidził mnie wcześniej niż was. Niech powiem to. Jeżeli nie podobacie się światu,
Didn't like. If the world doesn't like you, you know that it doesn't like me because it doesn't like you.
to wiedzcie, że ja nie podobam się im. Dlatego nie podobacie się mu wy. Czy wasza Biblia to mówi?
Does your Bible say that? Doesn't like. Is there a difference between doesn't like and hate?
Czy mówi to jasno na czarno?
What's it mean to hate?
Co oznacza nienawiść? Czym jest nienawiść?
What's it mean to hate? If you hate something, if you despise it, if you loathe it, you want to see it dead.
Co prawdziwie znaczy nienawiść? Jeżeli czegoś nienawidzisz, jeżeli czymś gardzisz, to chcesz widzieć to martwym.
You want to see it harmed.
Chcesz to zniszczyć.
You want it out of your way.
Chcesz, żeby to zeszło ci z drogi.
You want to stop it when it's down.
Chcesz zatrzymać to, gdy to pada.
It's a scourge, a pariah.
To bicz pariasa.
It's something that needs to be done away with.
To coś, z czym trzeba się rozprawić.
This is what the Bible says the world's attitude toward Jesus Christ is.
To jest postawa, o której mówi Biblia, jaką miał świat wobec Jezusa Chrystusa. Nienawidzili Go. Czy jestem wyznawcą Syna Bożego?
Am I a follower of the Son of God?
Czy jestem chrześcijaninem?
You say, well, you're blowing things all out of proportion, preacher.
Powiesz, to przez to, że mówisz te wszystkie rzeczy o aborcji, kaznodziejo. Świat nie nienawidzi Jezusa Chrystusa.
The world doesn't hate Jesus Christ.
Żyłem w latach sześćdziesiątych.
I was alive in the sixties through all this.
Przez wszystko to.
I was alive and pot smoking, psychedelic, all that garbage.
Żyłem, paliłem ziele, psychodelik, te wszystkie śmieci.
As a matter of fact, I was in my twenties in the sixties.
I co więcej, miałem około dwadzieścia lat w latach sześćdziesiątych.
And I remember the pot-smoking hippies standing up with long hair hanging down like this.
I pamiętam palących ziele hipisów, stających z długimi włosami i mówiących: hej człowieku, Jezus jest fajny.
Hey, man, Jesus is cool. Remember those days?
Pamiętacie te dni? Czy pamiętacie to? Ja pamiętam.
Hey,
On jest fajny. A potem cudzołożą przez całą noc, paląc narkotyki. I wstają i mówią o Jezusie. Amen. On jest największym rewolucjonistą, jaki kiedykolwiek żył, człowieku. Jest fajny. To, co zrobili, było tym, że wzięli Syna Bożego, błogosławionego, czystego, świętego Pana Jezusa Chrystusa i nauczali rzeczy o Nim, o Jego życiu, o jakich myśleli przez swoje zboczone umysły, że będzie ono pasować ich rebelii przeciwko społeczeństwu.
Blessed pure and holy Lord Jesus out of his life that they thought through their perverted minds would match their rebellion against society, and made him one of them.
I potem uczynili Go jednym z nich. Oni stworzyli Pana Jezusa Chrystusa na ich własne podobieństwo.
They created the Lord Jesus Christ in their own image. That's a fatal mistake.
To fatalny błąd. On nie jest z nami.
He's not us. He's not like us.
On nie jest taki jak my.
He's holy.
On jest święty, oddzielony ogniem. Nie grzesznik, nigdy nie był grzesznikiem.
Not a sinner never was a sinner.
Moim problemem jest zrozumienie Go w Jego czystości i w Jego świętości.
Is understanding him in his purity and his holiness.
I oni nienawidzą Go. Religia nienawidzi Go i wciąż Go nienawidzi.
Religion hated him and they still hate him.
Dwie lesbijki stoją przed pulpitem i całują się nawzajem. Dwaj queerzy idą razem, ramię za ramię i siadają tam, trzymając się za ręce podczas nabożeństwa, podczas gdy jakiś głosiciel wstaje i wydaje jakieś przesłanie miłości o Synu Bożym.
Walking arm in arm and sit there and while some preacher gets up and gives out a nice reference about the Son of God.
Czy świat nienawidzi lesbijek? I sodomitów? Powiesz, ja się tym nie zajmuję.
You say, well, I don't have a whole lot of use for them right now.
Tak, duch, który tam jest.
Yeah, but
Jaki jest tam teraz duch? Jaka jest oficjalna narracja mediów informacyjnych?
what's the official party line of
W czym rząd Stanów próbuje zamknąć twoje usta?
What's the U S government trying to shut down your throat?
To jest ważne. To jest duch świata.
It is the spirit of the world. You ought to be close enough to God.
I ty masz być blisko Boga. Chcesz modlić się wystarczająco. Chcesz czytać Biblię wystarczająco.
You ought to read your Bible enough.
Chcesz być wystarczająco dojrzałym, by wiedzieć, że to, co głosi ci świat, jest utopią.
You ought to be mature enough to know when the world is preaching to you, it's party line, you should know it.
Powinieneś to wiedzieć. Ale ludzie tego nie wiedzą. To jest smutna rzecz. Rzymian jeden dwadzieścia osiem. Nie spodobało im się zachowanie poznania Boga.
They did not like understanding God
Wydał ich Bóg na pastwę wypaczonego umysłu.
gave them over to reprobate.
Chińczycy gotujący swoje dzieci i jedzący je.
Chinese boiling their babies.
To wypaczony umysł. Rząd Stanów Zjednoczonych.
United States government
Mówiący, że jest legalne, by wziąć nienarodzone dzieci, wyskrobać się z łona matki i eksperymentować na nich.
to take unborn babies, jerk them from their mother's womb and experiment on them.
To jest wypaczony umysł.
That is reprobate mind.
I dalej, dalej, i dalej.
And on and on and on it goes.
Wypaczenie umysłu? Lepiej w to uwierzcie.
You better believe it. When a federal judge or a circuit judge sees two lesbians stand before him contending for the right to raise a little boy or a little girl and gives them the right to do that, that is a reprobate mind.
Gdy sędzia federalny czy sędzia okręgowy widzi dwie lesbijki stojące przed nim, ubiegające się o prawo, by wychowywać małego chłopca lub małą dziewczynkę i daje im prawo, by to zrobić, to jest wypaczony umysł.
That is reprobacy in its worst form.
To jest wypaczenie w najgorszej formie.
That is a man that is in the clutches of hell, in the pit of darkness, lost without God, without hope.
To jest człowiek, który jest w szponach piekła na dnie ciemności. Zgubiony, bez Boga, bez nadziei, nie ma żadnej wiedzy tego, co robi.
He has no knowledge of what he's doing. And that is where we're headed today.
To jest to, gdzie dziś zmierzamy.